Na moim ekranie to jest właśnie nasz Forumetr, do którego możemy dostać się ze strony głównej Forum Energii. Po lewej stronie mamy do wyboru takie menu tematyczne, które pozwala wybrać nam 6 różnych interpretacji graficznych, 6 różnych wykresów, na których staramy się przedstawić w możliwie prosty sposób w jak największe i jak najszersze te kompleksowe dane dostępne z obranego źródła, takie jak właśnie bilans energii elektrycznej, czy wymianę transgraniczną, albo strukturę wytwarzania dla danego kraju. Ostatnim tutaj punktem, ostatnim tematem, czyli co to jest Forumetr, mamy krótkie podsumowanie właśnie tych słów moich przedmówców, czyli Joanny i Karola, o tym, co przyświecało całej idei i dlaczego na Forumetr w ogóle się zdecydowaliśmy. Następnie tutaj to już to, o czym zostało wspomniane, to Forumetr został stworzony dla Polski, dla krajów sąsiadujących, z którymi Polska ma połączenie transgraniczne. To tutaj jest odzwierciedlone w menu pozwalającym, rozwijanym, które pozwala wybrać kraj, dla którego chcemy wyświetlić, czyli możemy wyświetlać dane dla Polski, możemy wyświetlać dane dla Niemiec, możemy wyświetlać dane też dla całego regionu, dla wszystkich krajów na wykresach, które na to pozwalają i w których te dane po prostu mają fizyczny sens. Każdy taki wybór w tym menu należy potwierdzić kliknięciem w przycisk pokaż, tak żeby wygenerować nowy odpowiedni wykres. Następnie to, co mamy w następnym polu, to jest pole wyboru zakresu dat. Forumetr domyślnie odpala się dla zakresu tygodniowego. Całe narzędzie pozwala wybierać dane co do godziny, ze względu na to, że ta dostępność tych danych w źródle, właśnie ta granulacja to jest granulacja głównie godzinowa. Są oczywiście kraje z granulacją częstszą, jak pewnie niektórzy z Państwa wiedzą, ale my obraliśmy taki złoty środek, czyli właśnie dostęp do danych godzinowych. Głównie dlatego, że właśnie dla Polski one są prezentowane w takiej podziałce. To, co jest dla nas istotne, tutaj jak klikniemy w ten obszar, który jest delikatnie podświetlony, pozwala on wybrać datę, od której chcemy wybierać. Następnie tutaj możemy wybrać datę, do której chcemy wybrać. Możemy zmienić też godziny oczywiście, dla których chcemy wybrać. Wszystko, zawsze, za każdym razem wybór daty, z zakresu dat wyświetlania na wykresie należy potwierdzić kliknięciem w guzik OK i następnie wygenerować od nowa jeszcze raz wykres, który wygeneruje się już dla zakresu dat, który wybraliśmy. Poza tym, tak dbając tutaj o taką łatwość w używaniu, dodaliśmy możliwość szybkiego wybrania predefiniowanych zakresów, czyli zakresu tygodniowego. Jest to wyświetlany jest ostatni tydzień od momentu bieżącego, zakresu pokazującego ostatni miesiąc od momentu bieżącego oraz trzeciego, czyli jest to zakres za ostatni rok. W przypadku wyboru zakresu za ostatni rok Narzędzie powoduje też zmianę właśnie rozdzielczości wyświetlania danych. Tak? Tutaj informuje nas o tym wskakujące okienko w lewym dolnym rogu, że nasz zakres jest dłuższy niż zakres miesięczny, dlatego dane wyświetlane są nie w rozdzielczości godzinowej, ale jako średnie wartości dobowe, ze względu na to, żeby po prostu uniknąć takiego chaosu, zamieszania na wykresie i ułatwić pewną interpretację i odszukiwanie trendów. Co tutaj następną rzeczą, którą możemy zrobić na wykresie, pozwolę sobie wrócić do wykresu o trochę mniejszym zakresie, tak żeby było nam łatwiej z nim pracować. Jest to wykres z ostatniego tygodnia w produkcji dla Polski. To, co użytkownik może z nim zrobić, takie podstawowe rzeczy, to kliknięcie w poszczególne kategorie wyświetlone w legendzie poniżej wykresu pozwala tak jakby odznaczyć je z tego wykresu, czyli kliknięcie w fotowoltaikę powoduje zniknięcie i niewyświetlanie jej na wykresie. Oczywiście można wyłączyć więcej niż jedną kategorię, czyli mogę wyłączyć kolejną kategorię, klikając w nią, czy kolejną. Podwójne kliknięcie w kategorie, które zostały wyłączone, powoduje to, że wszystkie kategorie zostają na powrót włączone i mamy pełny wykres w takiej funkcjonalności, jakiej udostępniamy go domyślnie. Natomiast w momencie, kiedy wszystkie kategorie są wyświetlane, podwójne kliknięcie powoduje wyizolowanie tylko tej jednej kategorii, tak? Czyli dajemy użytkownikowi możliwość od razu przejścia do śledzenia tych danych dla tej jednej kategorii, która go interesuje. Dodatkowo niektóre wykresy posiadają przełączniki, tak jak tutaj Karol wspominał, w danych źródłowych podawane są ceny na przykład w euro, a my chcielibyśmy zaprezentować ceny w walucie lokalnej, czyli w walucie złotówkach, dlatego po przejściu do wykresu na przykład zużycie i cena dla Polski, w prawym dolnym rogu mamy przełącznik, którego kliknięcie na odpowiednią walutę powoduje wyświetlanie danych w odpowiedniej walucie, tak? Czyli w tej chwili przełączyłem dane z euro na polskie złote. Takich wykresów mamy więcej. Tutaj na wykresie struktura wytwarzania możemy zmienić zakres wyświetlania z wartości absolutnych na wartości procentowe, również korzystając z przełącznika znajdującego się poniżej wykresu. Dalej te wszystkie funkcjonalności, które mamy, tutaj pozwolę sobie wrócić z powrotem do naszego wyjściowego wykresu. Dodatkowe wykresy, dodatkowe funkcjonalności, na które pozwala to narzędzie, umieściliśmy w menu poniżej. Obok menu znajduje się też słowne, opisowe wyjaśnienie tego, co na wykresie widać, czyli z podkreśleniem tego, co jest najważniejsze, co jest taką charakterystyką tego wykresu. A po prawej stronie w menu podręcznym umieściliśmy wszystkie narzędzia, wszystkie funkcjonalności, na które narzędzie pozwala. Pierwszą z nich jest właśnie możliwość pobrania wykresu jako pliku graficznego. Kliknięcie w niego otwiera okno Tutaj, które generuje taki podgląd, który zapisuje się na naszym komputerze z wybranego zakresu, z wybranego tematu, który jest umieszczony w tytule oraz dla wybranego kraju lub całego regionu, z wybranego zakresu dat. Pełen zrzut wykresu, którym bieżąco się zajmowaliśmy. Następną funkcją jest funkcja pozwalająca zbliżać. W tej chwili moja myszka na wykresie nie ma żadnej funkcji. Po wybraniu funkcji drugiej z menu podręcznego, czyli funkcji zbliżania, przy wybraniu jej ona odznacza się. W tej chwili przeciągnięcie myszką po jakimś zakresie pozwala nam przybliżyć wykres do zakresu, któremu chcemy się przyjrzeć dokładnie. Następną funkcją, tutaj tak, drugie kliknięcie, żeby tą funkcję zmienić, tutaj mogę nie chcieć już przybliżać więcej, czyli po prostu ponowne kliknięcie na pozycję zbliżenie w menu pozwala mi znowu wrócić do myszki, która już tej funkcji nie ma. Następną funkcją jest funkcja przesuwania. Ponownie klikam ją, oczywiście lewym przyciskiem myszy. Kursor jest inny wizualnie, co pozwala nam tę funkcję rozpoznać. W tej chwili mogę ten wykres przesuwać dowolnie myszką. Przesunięcie go w prawo powoduje to, że zmienia mi się zakres wybranej daty i narzędzie automatycznie wczytuje ten dodatkowy zakres, do którego ja ręcznie się przesunąłem. Ponownie, jeśli funkcją nie jestem zainteresowany, po prostu mogę to przesuwanie odznaczyć i wyłączyć. Kolejne funkcje, czyli tutaj dwie następne, czyli przybliż i oddal, to są funkcje antagonistyczne, czyli klikając guzik przybliż, mając wyświetlony wykres, przybliżam do centralnego punktu wykresu, a klikając guzik oddal, oddalam. Jednocześnie tutaj, jeśli oddalam dalej niż jest bieżący zakres dat, zakres dat aktualizuje się. W momencie, kiedy tutaj na wykresie wykonamy jakieś operacje zbliżenia czy przybliżania, jakiegoś dokładniejszego wyświetlenia, którymi nie jesteśmy już obecnie zainteresowani, można wybrać kolejną funkcję z menu, czyli autoskalowanie, które pozwoli wrócić do domyślnego zakresu na osiach Y dla wybranego zakresu dat, czyli takiego oryginalnego i najbardziej przejrzystego, może nie najbardziej przejrzystego, ale takiego domyślnego wykresu, na którym widać wszystkie wyświetlane dane. Dalej, przyglądając się tym funkcjom, przyglądając się danym wyświetlanym, mamy funkcję pozwalającą pokazać prowadnicę, która po najechaniu kursorem na wykres odsyła nas właśnie prowadnicami do wartości odpowiadających na osi Y i X, która przy natłoku informacji w miejscu, gdzie dane są pokazane w jakiś taki bardzo gęsty, powiedzmy to sobie, sposób, ułatwiają ich czytelność.
I tak, podobnej rzeczy służy funkcja porównanie danych po najechaniu. Ona jest też funkcją antagonistyczną do funkcji pokaż najbliższe dane po najechaniu. To już wyjaśniam. W tej chwili mamy wybrane, jak widać, funkcję pokaż najbliższe dane i przy najechaniu myszą wyświetla się etykieta pokazująca nazwę kategorii, wartość, a także moment w tym wybranym zakresie dat, dla którego jest wyświetlany dany punkt rysowany na wykresie. Co możemy przełączyć właśnie do porównania danych po najechaniu. Wybieram tę opcję. W tej chwili dla danego punktu w czasie wyświetlają się wszystkie etykiety wszystkich punktów. Tę funkcję możemy też wyłączyć. Wtedy przy wyłączaniu ona przełącza się na funkcję drugą. Jakie są dodatkowe możliwości operowania wykresami? To poza operowania funkcjami, które są dostępne w menu, możemy jeszcze posługiwać się samą myszką, tak? Czyli w momencie, kiedy mamy tutaj wyświetloną jakąś tam oś czasu, możemy przesunąć ją, klikając na nią lewym kliknięciem myszki, co pozwoli nam przesuwać tak jak za pomocą funkcji przesuwania. Jednocześnie tutaj łapiąc w innym miejscu niż ta oś, czyli łapiąc w miejscu w rogu ekranu, powinniśmy być w stanie poszerzyć zakres albo zmniejszyć zakres wykresu. Tutaj niestety ja jakoś ze względu na taki prawdopodobnie drobny problem techniczny, którego prawdopodobnie live nie rozwiąże, nie mogę tego wykonać, ale jak widać, zmienia się kursor po najechaniu tej etykiety, czyli w momencie, kiedy mamy kursor wskazujący jeden kierunek, powinniśmy być w stanie daną oś przesuwać. W momencie, kiedy kursor jest w rogu i pokazuje, jest diagonalny, powinien pozwalać na przesuwanie zakresu i dopasowywanie wykresu do potrzeb użytkownika w tej szerokiej, do jakichkolwiek, tak? Czyli dopasowania obu osi. Za każdym razem tu przypominam, że przy przesuwaniu poza zakres, który mamy wybrany tu w menu na górze, ten zakres aktualizuje się, tak żeby nie powodować tego, że zostaje nam puste pole i nie wprowadzać w błąd, że danych na przykład nie ma. I to są takie właśnie główne, podstawowe funkcje naszego narzędzia. Większość z nich jest, wydawałoby się, intuicyjna i łatwa do odnalezienia. Dodatkowo, tak jak właśnie przy tych funkcjach, które chociażby agregują lub dezagregują dane, wyświetlamy komunikat w lewym dolnym rogu. Tak samo wyłączając pewne kategorie, Pojawia się przy pierwszym takim zrobieniu, żeby tutaj nie nagabywać, powiedzmy się sobie, użytkownika niepotrzebnymi informacjami, wyświetlają się komunikaty, że podwójne kliknięcie pozwala wyłączone kategorie włączyć z powrotem. Jest to tutaj takie nasze nowe narzędzie, w myśl tych idei, które chcieliśmy zapewnić ten łatwy, prosty dostęp do tych danych dla każdego, kto mógłby z nich chciał korzystać. Dlatego jesteśmy zainteresowani tym, żeby tą użytkowalność, te warunki użytkowania dopasować do Państwa potrzeb, więc gdyby natknęli się Państwo na jakieś błędy albo czuli potrzebę dodania jakichś funkcji, których nie ma, to bardzo prosimy o kontakt. Wszystkie jakieś propozycje można do nas wysyłać. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak to narzędzie się podoba i chcielibyśmy, żeby było ono jak najlepsze dla każdego z Państwa. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję. O, już udało się. Dzięki, Rafał, za tą prezentację. Widzę, że na razie nie ma pytań na naszym czacie, więc pytanie, czy jakieś wątpliwości, pytania są, na które Rafał teraz mógłby odpowiedzieć. Oczywiście też jesteśmy do Państwa dyspozycji, czy Rafał jest do Państwa dyspozycji, nie tylko teraz, ale w każdym momencie można napisać i podpytać się o jakieś rzeczy. Wiemy też od koleżanki, która oczywiście co chwila sprawdza, jak tam działają wnętrza naszego forumetra, że jest ruch na stronie, więc być może Państwo właśnie sobie klikają i razem z Rafałem sprawdzają różne rzeczy.
Tak, Magdo, ja w tym momencie wtrącę się, bo przy drobnym odświeżeniu strony, co miałem nadzieję, że zadziała, ale nie chciałem tego tutaj robić. Jeśli moglibyśmy wrócić do mojego ekranu, czyli ta funkcja ręcznego przesuwania osi, tak jak tutaj wspominałem, tego kursor po najechaniu na oś zmienia się, pozwala przesuwać tak właśnie, że w tej chwili przesunąłem, więc wczytał się dodatkowy zakres danych. Tą oś również mogę przesuwać ręcznie, tak żeby dane odpowiednio dopasować, jeśli coś mi się nie podoba. I tak samo na rogu istnieje możliwość rozszerzania jednoczesnego zakresu dat oraz wartości. Cieszę się, że to zadziałało. Pokazuje to, że być może błąd był po stronie ludzkiej, a nie po stronie maszyny i udało mi się tą funkcję również pokazać.